Kto ugasi pożar w polskim rolnictwie?
Wiesz co? Nie wiem, ale myślę, że jeden zastęp straży pożarnej tutaj na pewno nie wystarczy. Ale Donald Tusk już chyba odpalił syrenę.
Zapraszamy. Niezapowiadany gość. Dzisiaj komentujemy słowa premiera Donalda Tuska, a ze mną jest Iwona Dyba. Nie było Ciebie rok.
No nie było. Szybko zleciało, dużo się działo.
Dobrze, ale wyjaśnijmy, że byłaś na urlopie macierzyńskim, tak?
No miałam to szczęście, tak, żeby być na urlopie macierzyńskim.
Dobrze. Słuchaj, nie wiem, czy pamiętasz, ale zanim poszłaś, tak, jeszcze, jeszcze jak byłaś w ciąży, zanim poszłaś, jak już zanim urodziłaś córkę, to często rozmawialiśmy o Ukrainie.
Polecam. Tak.
Czas szybko biegnie, minął miesiąc. Kwestia Ukrainy i handlu z Ukrainą, jeżeli chodzi o produkty rolno-spożywcze, ciągle jest na stole.
Mhm. Słuchaj, powiem tylko od siebie, było bardzo gorąco, trzymaliście rękę na pulsie.
Hmm.
Wiele wydarzeń, wiele komentarzy, wiele trudnych sytuacji i po prostu jestem pod wrażeniem, tak? Ale no niestety temat nie jest zakończony, co mnie też jeszcze bardzo mocno martwi.
Ale jesteś tym zaskoczona właśnie, że...
Nie, no temat jest trudny, tak? Trudne polityczne decyzje, gdzieś tam na wysokim szczeblu poklepywanie się po plecach, to wszystko pięknie na zdjęciach wygląda, jakiś reset z Ukrainą miał być, tak? Nie do końca jest. No, decyzje są trudne, a gdzieś tam, no niestety ludzie cały czas stoją na granicy, a żniwa za pasem.
Wiesz co, ja powiem Ci jedną rzecz i, i też te słowa skieruję do, do, do naszych słuchaczy, do, do czytelników portalu, że my nigdy nie możemy zapomnieć, kto za tą sytuację odpowiada.
Mhm. Tak.
Bo jedynym beneficjentem tej całej sytuacji, i już abstrahując od tego, czy ten plan był aż tak wyrafinowany Putina, e, który zatrząsł Unią Europejską, zatrząsł w posadach jednością wspólnoty i tak dalej, czy on był aż tak, że tak powiem, e, do ostatniej jej szczegółu przygotowany, czy też nie, ale mnożąc jakiekolwiek żądania, musimy o tym pamiętać, bo myślę, że e, wojna przyzwyczaiła nas do siebie i my bardzo, bardzo o tym zapominamy, kto tak naprawdę na tym zyskuje i kto na tym tak naprawdę traci.
Mhm. Mhm. No tak.
My to wszystko oczywiście dobrze wiemy, żądając czegoś od zrobienia, żeby że polski rząd coś zrobił w tej sprawie, no pomógł naszym rolnikom, myślę, że o tym e, zapominamy.
Mhm.
Zresztą to niejednokrotnie wybrzmiewa dzisiaj w komentarzach politycznych, prawda?
Tak.
Politycy o tym ciągle mówią, szukają winnych w przeszłości, ale my zawsze domagaliśmy się tego, żeby rozmawiać o przyszłości, prawda?
Nie, to... Oczywiście, oczywiście tak. I, i tak jak rolnicy, może, może tych postulatów było wiele, może nie zawsze były sprecyzowane, ale to clue sprawy zawsze podkreślali, chcą systemowych rozwiązań, tak? I wszystko, co się wpisuje w taki scenariusz, jest no, naprawdę potrzebne na tu i teraz i mile widziane.
Słuchaj, Ciebie już przywitałem. Pozwól, że teraz przywitam premiera Donalda Tuska. Oczywiście jego fizycznie na żywo z nami nie będzie, <laughs> ale odtworzymy jedną z jego wypowiedzi tuż przed wyborów samorządowych.
No nie.
To było spotkanie w Krakowie. Bardzo proszę, pierwsze słowa premiera Donalda Tuska w sprawie, no nazwijmy to ogólnie rolnictwa.
Zobaczmy.
I słyszę bardzo często hasła, no wiadomo jakie, nie?
Znaczy o wyjściu z Unii Europejskiej, o tym, żeby zablokować zupełnie Ukrainę. Jakiś idiota nawet wywiesił plakat, że Putin zrób porządek z polskim rządem. Znamy te wszystkie historie. I dobrze wiem, wie pan co, ja nie zmieniłem zdania. Ja uważam, że polscy rolnicy mają pełne prawo oczekiwać od polskiego rządu, żeby w ich interesie podejmował decyzje i kroki, żeby chronić polską produkcję.
No, ja te słowa premiera oceniam tak jako niezmienność w jego polityce. Ona jest ciągle taka sama. Mówi o tym, że rolnicy mają prawo żądać rozwiązań dla siebie. Ci szczególnie, którzy produkują zboża, bo znaleźli się w trudnej sytuacji, jeżeli chodzi o sąsiedztwo z Ukrainy i napływ ukraińskiego zboża. I druga kwestia to jest to, że on wyraźnie podkreśla, że on nie zamknie granicy z Ukrainą i nie wyprowadzi Polski z Ukra- z Unii Europejskiej.
No nie, wiesz, to, to są takie nastroje, gdzie łatwo pójść pod włos, podburzyć krew rolników i po prostu powiedzieć nie, hat na produkty z Ukrainy, ale to jest w ogóle nie, nie do wykonania, tak?
Tym bardziej, że ten medal ma dwie strony, prawda?
Tak, to, to, to jedni już mówią, tak, nie mieszajcie tutaj nam mleka ze zbożem.
Dużo sprzedajemy.
My jesteśmy no, naprawdę mocnym tutaj eksporterem w stronę wschodu, jeżeli chodzi o Ukrainę. Ukraina bardzo też lubi i pożąda też naszych towarów, tak, na tu i teraz. Wiele, wiele świadectw eksportowych zostało zatwierdzonych, więc to jest gruba praca też po stronie przetwórców, producentów żywności, żeby na tamten rynek, na tamtym rynku być, zdobyć i skutecznie sprzedawać, tak? I te kontakty gdzieś tam się już dobrze wiązały.
Aha. Ponieważ e, chciałem, że, chciałbym, żeby na naszym pierwszym spotkaniu emocje rosły, trochę jak w filmie Hitchcocka.
Tak.
Słuchaj, więc e, pozwól, że wpuszczę drugą wypowiedź pana premiera Tuska, e, która była bardzo emocjonalna i która jeszcze wyraźniej podkreśli to, jaki ma plan e, obecny premier naszego kraju.
Jasne.
W międzyczasie wiele razy pytałem. Pomóżcie, ja, dos- ja znajdę środki na to, znajdę w budżecie jakieś pieniądze, żeby nadwyżkę zboża y, y, wyeksportować z Polski. Słyszałem za każdym razem, nie chcemy twoich pieniędzy, nie o, nie o pieniądze chodzi. Nam chodzi o, nie ma być Zielonego Ładu i ma być zablokowana Ukraina. I tłumaczyłem jak komu dobremu. Ja nie, ja nie będę za wystąpieniem Polski z Unii Europejskiej. Ja będę robił wszystko, żeby Polska była jak najsilniejsza w Unii Europejskiej, a nie poza Unią Europejską.
E, tą, tą pierwszą wypowiedź podbiłem jeszcze tą drugą wypowiedzią.
No i co?
Jest jeszcze mocniej podkreślona,
Mamy sobie wbić w głowę i w pamięć, w końcu to zrozumieć, tak? <laughs> Jakie są nasze cele.
że nie, że nic nie będziemy załatwiać poza, poza stołem,
Tak. Jesteśmy we wspólnocie i trzeba się...
poza stołem, który stoi w Brukseli, tam będą dyskusje prowadzone i toczone, a tak naprawdę przecież jest konstans tej sytuacji, zauważ.
Tak.
Bo jeszcze teraz akurat przyszła mi taka myśl do głowy, że zakaz, który jeszcze kiedyś był wprowadzony na przywóz niektórych produktów z, rolnych z Ukrainy nadal obowiązuje.
Tak.
Komisja Europejska nie wytoczyła nam tego postępowania takiego karnego, nazwijmy sobie w cudzysłowie.
No nic, no cały czas akceptują nasze zachowanie, tak.
W tej chwili trwają dyskusje o przyszłości tego handlu, które, który będzie przedłużony o rok, to już wiemy, prawda?
Mhm.
I wiele, wiele kwestii ciągle pozostaje tych samych, trochę tak jakby się czas zatrzymał. Ja mówię to też w kontekście wyborów samorządowych, ponieważ e, pojawiły się takie głosy, że mm, wyborcy na wsi odwrócili się od, od, od obecnie rządzących w związku z tym, że nie ma żadnych decyzji.
Tak.
Ja przypomnę, jest konstans według mnie, nie wiem, jak ty na to patrzysz. Mhm.
No jest cały czas e, to samo, może gdzieś tam e, wydaje mi się, że po prostu szybciej by chcieli jakiejś decyzji, sprawczości, e, jeżeli chodzi też, ja wiem, że nie chcą, nie chcą tych pieniędzy, tak, no ale jednak jakaś rekompensata za straty moim zdaniem musi być.
No właśnie, a co z tą kasą? Premier mówi, że słyszał, słyszał na tych blokadach, że nie chcemy swoich pieniędzy.
No, ale cały czas nie mamy, nie mamy, nie mamy kwitów w ręku, tak, co, gdzie, kiedy i kiedy zostanie wypłacone, więc póki nie ma tych kwitów, konkretów, no to e, jest bardzo wiele słów, obietnic, one pewnie się zrealizują, ale no, może będzie za późno.
Co chcesz, chcesz powiedzieć, że bałagan jest w dalszym ciągu sprzątany? To takie modne słowo, które politycy lubią używać.
No ja bym, ja bym nie chciała, ja wiem, że, że rozliczenia i tak dalej i weryfikacja, wiele y, monitoringów, audytów ma być przepro- przeprowadzonych, ale wiesz co, y, jest za dużo się dzieje i zbyt taki kluczowy moment, żeby się skupiać tylko na sprzątaniu, tak?
Mhm. No dobrze, to na stole leżą,
Wiesz, y, jest bardzo ważna przyszłość przed nami tutaj.
na stole leżą A T M-y, czyli te limity importowe, które mają obowiązywać Unię Europejską, jeżeli chodzi o przywóz towarów rolnych z Ukrainy.
Tak. Mhm.
Tam znalazło się kilka produktów, nie ma pszenicy.
No nie ma pszenicy, tak?
Mhm.
Kluczowy, y, gorący tak naprawdę towar i, y, i gdzieś tam został pominięty, ma być monitorowany. E, Później ewentualnie, jeżeli będą zaburzenia, reakcja ma być szybka Komisji Europejskiej. Zobaczymy, co to oznacza w praktyce. Może, może będzie gorąco. E, No na pewno będzie gorąco, tak, wiesz, no jest dobry towar na rynku i, e, no i nie można wymagać, że ktoś tego nie kupi.
Mhm. E, może przy...
Tym bardziej, że to już będzie, słuchaj, trzeci rok, tak? Te kontakty handlowe już są.
Te kontakty handlowe już są i jak gdyby, no, ale musimy przypomnieć w tym miejscu, że kwestie, że doszła ta połówka roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego przed wojnę, tam miał być cały, dosz, doszła, doszła ta połówka roku, która trochę pomniejsza te wielkości, te limity, trochę, trochę pomniejsza, ale tak naprawdę nie wiadomo, nie wiadomo co dalej.
No, przed wojny, tak. Też nie cały rok, ta połóweczka gdzieś tam wydarta. Mhm. Trochę, no szkoda, szkoda.
Niby wszystko jest uzgodnione, ale tak naprawdę o tym, czy e, e, one będą obowiązywały i jak to będzie wyglądało, dowiemy się w, w drugiej połowie kwietnia, kiedy Parlament Europejski na swoim ostatnim posiedzeniu, e, mówiąc kolokwialnie, klepnie to, co ustalili szefowie państw e, członkowskich Unii Europejskiej.
Tak,
Więc tutaj e, faktycznie jest tak, że e, być może na trochę e, premier naszego rządu e, załata jak gdyby tą, ten brak decyzyjności, który e, Który postrzegają rolnicy tak naprawdę, tak?
tak. No tak, tak, tak.
A nie wiem, co można było w tej kwestii więcej e, zrobić. No.
No.
Ale słuchaj, wiesz co, to, to może e, już na, na zakończenie naszej dzisiejszej rozmowy dajmy setkę, e, sto procent premiera, e, już ostatnią.
Mhm. Tak.
E, wypowiedź premiera numer trzy, bardzo interesująca i bardzo ciekawa. Ja myślę, że to jest wypowiedź, która bardzo wielu osobom i komentatorom, i również rolnikom umknęła.
Udało mi się przekonać ich do tego, że za rok wrócimy jako cała Unia Europejska do zasad handlu z Ukrainą sprzed wojny. Więc problem się skończy. Musimy przetrzymać ten rok. I musimy tak pokierować tranzytem i utrzymać embargo już legalne, żeby nie było tej powtórki z rozrywki, jaką wam zgotował PiS kilka miesięcy temu. I ja to zrobię. I ja to zrobię.
Ja tutaj się posłużę, słuchaj, cytatem.
Mhm.
E, musimy przetrzymać rok i sprawy handlowe z Ukrainą wrócą do czasów przedwojennych.
No.
E, powiem Ci szczerze, że jestem w kłopocie. Jak to rozumiesz?
E, chciałabym, żeby się spełniły te słowa, tak jak mówisz, e, żeby nie była inna interpretacja, tak naprawdę.
No bo teraz wejdą te zasady, o których mówiliśmy jeszcze przed tą wypowiedzią, czyli mamy przedłużenie w cudzysłowie tej liberalizacji handlu z Ukrainą o rok, czyli ja rozumiem, że premier wypowiadając te słowa mówi o czerwcu roku dwa tysiące dwudziestego piątego, czyli on mówi, wytrzymajmy jeszcze rok.
Tak. Piątego, tak. No i co? I myślisz, że zresetujemy e, do sytuacji sprzed wojny, e, gdzie będą kontyngenty, cła?
I co potem?
Mam nadzieję, że tak, tak?
Może wojna się zakończy.
E, Może się wojna zakończy, zobaczymy, co się wydarzy podczas wyborów w Stanach Zjednoczonych, bo tutaj jest bardzo ważne to wsparcie. Może, może w ogóle się zmieni całkiem otoczenie dla Ukrainy. E, Oby wyszło korzystnie dla tego kraju, bo tutaj nie ma wątpliwości. Ale słuchaj, e, no i dobrze, no i wrócimy do tego momentu sprzed wojny, myślisz? Moim zdaniem już tak troszeczkę wchodzi to wszystko na te tory akcesji Ukrainy do Unii Europejskiej.
Unii Europejskiej. To o co chodzi?
E, No, takie, takie miękkie wdrożenie Unii.
Może... To może... Aha, czyli że... Aha, czyli chcesz powiedzieć, że e, będzie jeszcze głębsza, jeszcze głębsze powiązanie z e, Ukrainą, a wojny już nie będzie i wtedy będzie...
Do Unii, tak. Słuchaj, no tak, moim zdaniem, moim zdaniem,
I, i wtedy będziemy mogli e, e, przyjmować Unię na zasadach, jak my wchodziliśmy do Unii Europejskiej, tak?
słuchaj, no tak, no, no moim zdaniem e, te powiązania e, już są. Trochę jest taka odwrócona sytuacja, tak? Najpierw powinna być e, jakaś umowa, porozumienie odnośnie wymogów środowiskowych, czy tam produkcyjnych, tak? To powinno być jakieś sprawdzane, weryfikowane, e, a potem jakoś e, drobnymi partiami nawiązywane te porozumienia handlowe i ta ścieżka. A my już tę ścieżkę mamy, ten handel idzie. E, I co teraz będziemy, no nie wiem, robić misję, wysyłać naszych inspektorów, e, weryfikować co, jak, gdzie się dzieje. E, Umocnimy e, kontrolę na granicy.
Słuchaj, no jest wiele kwestii, e, związanych z handlem z Ukrainą produktami rolnymi i takiej zgodności co do warunkowości zasad e, produkcyjnych, prawda, jeszcze, no bo to jest, to jest, są nie tylko zboża, to jest nie tylko środki do produkcji, to jest również technologia, która tam jest wykorzystywana, te traktory, czy te ciągniki, czy te maszyny nie muszą spełniać takich norm klimatycznych, środowiskowych, jakie muszą spełniać w Unii Europejskiej, więc wiele jest,
Tak. Mhm. Tak. Oczywiście normy środowiskowe to jest w ogóle tak, tak. Zarzucimy ich na raz tym wszystkim?
więc wiele jest do zrobienia, wiele jest do zrobienia w tej kwestii, ale słuchaj, już ostatnia kwestia rozmowy.
No.
Premier powiedział, że będzie rozmawiał z tymi oddolnymi rolnikami, którzy oddolnie organizowali protesty w bardzo wielu regionach kraju.
Tak.
Te rozmowy mają się odbyć czternastego
Kwietnia.
kwietnia.
Mhm.
Być może ci młodzi rolnicy powinni zapytać premiera, o co chodziło z tym rokiem.
O co chodzi z tym rokiem? Musicie się dowiedzieć i na jakich warunkach my będziemy po upływie tego roku funkcjonować.
Bo ja, ja, ja nie rozumiem. My, no bo,
No ludzie kochani, <laughs> jest po prostu...
no bo ja, my możemy dołożyć starań, no bo to są świeże wypowiedzi, nasze komentarze są dość świeże. Możemy dołożyć starań, żeby, żeby, żeby wyjaśnić tą kwestię jeszcze bardziej.
Ale to jest taki momentami tak, taki, taki język dyplomacji, jak go rozumieć w praktyce, nie? No bo wiecie, no trzeba konkretów, a myślę, że gdzieś tam jest plan, tylko gdzieś na miękko powoli go nam przedstawiają, uspokajając przy okazji.
No bo jest plan, czy go nie ma? Mhm. No tak, tutaj te wypowiedzi premiera Tuska były takie mocno emocjonalne, prawda, które tu przedstawialiśmy.
Mocno, tak, tak.
Widać, że widać, znaczy ja mam takie, takie odczucie, że go to boli, że on jest ciągle o to atakowany, że jak gdyby nie czuje się winy tej sytuacji, że faktycznie robi co może, żeby tą sytuację rozwiązać, a nie ma zrozumienia z drugiej strony, a on często mówi, a słuchajcie, no jak mnie nie było, to nie protestowaliście.
Mhm.
Jak ja przyszedłem i zacząłem rządzić w kraju, to wyszliście na drogi.
Nie, no myślę, że, że nie wiem w jakim stopniu, ale widzę, że mu zależy, dlatego są te emocje, tak?
<laughs> No tak, ja, mi by też zależało na tym, słuchaj, żeby premier naszego kraju współpracował też z komisarzem do spraw rolnictwa, który jeszcze, jeszcze kończy swoją kadencję również, prawda, bo wybory do Parlamentu Europejskiego za pasem.
Tak. Dokładnie.
I myślę, że do tego czasu może być takich wiele sytuacji niejasnych.
Mhm.
Zawsze te wybory to też pewne emocje i myślę, że być może coś się po nich więcej dowiemy.
Ja nie wiem, generalnie współpraca, współpraca przede wszystkim i e, słuchaj, no jesteśmy jednym krajem, gdzieś się musimy odnaleźć we wspólnocie.
Mniej, mniej populizmu w tym wszystkim, tak, i, tych, i te żądania.
Tak, no nie, nie warto się kopać po kostkach, no bo to niewiele temu grają.
Dobrze, jak się...
Zresztą sami zrozumieli, że Polska musi być uśmiechnięta. No jak można <laughs> przedstawiać negatywne emocje, no.
Dobrze. No, jak się odnajdujesz po tym roku? Tak generalnie jeszcze zakończmy, zaczęliśmy.
Nie wiem, może ty mnie ocenisz.
<laughs>
<laughs> Nie sposób mi siebie oceniać, ale no dużo się dzieje, yy, rozglądam się, mam oczy szeroko otwarte, <laughs> więc
No dobrze, Iwan w Dybach, reaktywacja.
no tak.
Zapraszamy na następny odcinek.
Sezon drugi.
Dziękujemy.